Komenda Wojewódzka Policji w Gorzowie, sekretariat komendanta, słucham.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja chciałam rozmawiać z Bogdanem Piotrowskim
Dzień dobry. Yy, ale w jakiej sprawie pani chciała rozmawiać?
w sprawie, ta, w sprawie takiej, że sfałszował dokumenty.
Yy,
Przysłał mi pismo, mało że z opóźnieniem, to jeszcze e, dyskryminując mnie jako człowieka.
Mhm, a proszę powiedzieć, jaka jest sygnatura na tym piśmie? To ja bym połączyła do osoby, która sprawą się zajmowała, bo pan komendant...
Ale ja nie chcę, proszę panią, żeby mnie pani połączyła do kogoś, tylko do tego, kto ten wichajsterek przystawił i tu się podał jako Bogdan Piotrowski.
Mhm. Ja nie łączę z szefem osób prywatnych niestety, ale ja,
A jak to? Ja nie jestem osobą prywatną, tylko jestem człowiekiem, który jest napadnięty w grudniu i do tej pory y, wszyscy przestępcy z waszego y, komendy, z waszej komendy ukrywają się i fałszują dokumentację.
ja rozumiem. Mhm. Ja rozumiem panią, ale no proszę podać mi tą sygnaturę, ja skieruję do odpowiedniej osoby. Tutaj w imieniu pana komendanta będzie z panią rozmawiała, tak?
Ja już pani powiedziałam, z kim ja chcę rozmawiać.
Niestety nie mam takiej możliwości.
No to co, co to pani ma możliwość czego?
Ja mogę panią włączyć do kogoś innego.
Zbycia mnie i sfałszowania.
Nie, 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 absolutnie nie.
Ja, ja panią chciałam uprzedzić, że rozmowę mam nagrywaną, bo ja mam dosyć waszego tutaj e, postępowania, e, jakie wy ze mną e, po prostu robicie.
Dobrze. Ale czemu pani chce się dać spróbować połączyć do osoby kompetentnej tutaj w sprawie pani?
I co ta osoba mi powie? Proszę mi powiedzieć, co ta osoba mi powie? To samo, co ci policjanci, którzy mnie napadli i potraktowali y, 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 w straszny sposób, a tutaj jest napisane, że wykroczenie i, i to jest zgodne z prawem, bo y, wykroczenie popełniłam. Jakie wykroczenie? Ja nie popełniłam żadnego wykroczenia. I tu się podpisuje y, komendant wojewódzki policji i on łamie prawo, a pani go ukrywa. A w ogóle to z kim rozmawiam?
Nie, nie, nie o to chodzi.
Z kim rozmawiam?
E, Karolina Baryła.
Proszę nazwisko mi podać, bo chyba za... Dziękuję bardzo. Będzie pani kolejna na liście, jeśli mnie pani nie połączy z tym oszustem.
Proszę. Nie mam takiej możliwości. Mówię panią, że mogę połączyć do osoby, która prowadziła pani sprawę, tak? Bo to było wszystko pewnie gdzieś sprawdzane, yy, przygotowywane do odpowiedzi dla pana komendanta, tak?
No tak, tak. Było tak sprawdzane, że po bandzie w ostatnim dniu przysłaliście mi pismo. Dobrze, podam pani tą sygnaturę, bo i tak, bo i tak napiszę pismo, bo jest tutaj fałszowanie mojego dokumentu i ukrywanie y, przestępstwa.
Proszę bardzo.
T zero T kropka zero pięć jedenaście kropka dwadzieścia cztery kropka dwadzieścia dwadzieścia dwa A K.
Oczywiście. Mhm. Dobrze. Mi już tutaj, dobrze. T, jak Tadeusz, tak? Rozpoczyna się ta sygnatura.
Tak.
Tak, dobrze, to ja już wiem, to ja już panią łączę do osoby, która prowadzi sprawę.
Tak.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Halo?
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry, Karolina.
Dzień dobry, komisarz Kinga Smilgin.
Jeszcze, jeszcze raz? Bo weszło.
Komisarz Kinga Smilgin, Wydział Kontroli, słucham panią.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Rozumiem, że bierze pani odpowiedzialność za to, co podpisał Bogdan Piotrowski, tak?
A z jakiego powodu miałabym brać odpowiedzialność za to, co podpisał pan Bogdan Piotrowski?
No bo ta pani powiedziała, że pani tutaj brała udział w śledztwie, które tutaj przysłaliście mi to pismo i to pani jest zorientowana, więc bierze pani odpowiedzialność.
Pani co, ja nie wiem, o czym pani... Ja nie wiem, o czym pani mówi teraz do mnie. Muszę sprawdzić, tak?
No to proszę sprawdzić.
Ma pani jakiś numer tego pisma?
No już raz podawała mi i, i ta pani powiedziała, że pani już będzie zorientowana na ten temat.
No to, ale ja przecież m- będę zorientowana, jak się dowiem, o jakie pismo chodzi.
T kropka zero pięć jedenaście kropka dwadzieścia cztery kropka dwadzieścia dwadzieścia dwa kropka A K.
Momencik, dobrze? Chwileczkę.
Dobrze.
Okej, dobrze. Widzę, że tutaj udzielono pani odpowiedzi. I teraz o co chodzi w takim razie? Bo to akurat,
Uważa pani, że to jest, że to jest zgodna odpowiedź, zgodna z prawem, tak? Czy widzi pani, proszę mi nie przerywać, wi-
proszę pani, ja tej odpowiedzi, ja tej, proszę posłuchać, ja tej odpowiedzi nie widzę. Nie ja y, odpowiadałam, tylko koleżanka, której akurat dzisiaj nie ma.
to po co mnie z panią połączono, pytam się. Po co?
Może dlatego, że tutaj w tym zespole są udzielane odpowiedzi, ale akurat nie trafiła pani na tę konkretną osobę, która ją sporządzała, tak?
To proszę powiedzieć, przekazać koleżance, żeby przemyślała to jeszcze raz, bo obydwie panie wylądujecie na tej liście, którą dostarczyłam wcześniej.
Ja nie wiem, o czym pani do mnie mówi.
No to się pani dowie. Dowie się pani w swoim czasie. Bo jest fałszowana.
Dlaczego pani jest taka agresywna?
Jestem taka agresywna, bo mnie napadacie i ukrywacie dowody zbrodni.
Ale kto na panią napadł?
Zakrywanie, zakrywanie nos i, nosa i ust to nie jest wykroczenie, proszę panią. I podpisuje się pod tym Bogdan Piotrowski.
A, a. No, wie pani co, z tego co wiem, to jednak jest wykroczenie i sądy...
Jakie?
Y...
Jakie? Proszę powiedzieć jakie? Jakie?
Proszę pani, ale ma tam pani w odpowiedzi, ja się nie uczę na pamięć paragrafu.
Nie, proszę panią, mnie nie interesuje to, co tutaj żeście sobie wymyślili i uzgodnili z tą bandą oszustów w Warszawie, bo łamiecie prawa człowieka. I wtedy w grudniu złamaliście prawa człowieka.
Proszę pani, policja musi się stosować do tego, co wymyśli rząd tak?
Nie... Policja była nieprzygotowana. Nieprzygotowana. Nie posiadała rękawiczek, nie posiadała pojemników na utylizację tych rękawiczek. I o czym mi pani mówi, co wymyśli rząd? To nie jest rząd i pani nie musi przestrzegać tych jego głupich rozporządzeń.
Proszę pani, to jest pani zdanie yy, i nie zgadza się ono z moim zdaniem, więc nie dogadamy się.
Więc proszę, proszę przekazać koleżance i temu oszustowi komendantowi, że ma przemyśleć jeszcze raz to moje pismo, które dostarczyłam i nie fałszować moich danych. Bo ja się nazywam,
Proszę pani, jeżeli ma pani jakieś uwagi, może pani napisać. My odpowiadamy na pisma, a nie na telefon.
nie będę pisać, nie będę pisać, bo nie mam pieniędzy, żeby ciągle do was pisać. Bo każdy list kosztuje dziewięć złotych, proszę panią. A wy sobie kpiny ze mnie urządzacie. I się nazywam Karolina z rodu Biskupiak, po mężu Mądrawska, od marca tego roku.
To jest pani zdanie.
I proszę nie fałszować moich danych.
No, sama pani mówi, że już pani nie chce, żeby do pani pisać, więc nikt nie będzie fałszował.
Czy pani rozumie, co ja do pani mówię, czy pani sobie żarty ze mnie robi?
Proszę pani, ja mam to pani sobie żarty ze mnie zrobi.
Łamie pani prawa człowieka. Łamie pani prawa człowieka.
Nigdy w życiu czegoś takiego nie zrobiłam. Mam po prostu odmienne zdanie od pani zdania. To wszystko.
Jakie odmienne zdanie jest pani zatrudniona w policji, podobno polskiej?
Tak.
I ma pani chronić Polaków, a nie przestęp, a nie robić i popełniać przestępstwa.
Tak.
Ścigać za maseczkę.
Teraz mnie pani oczernia.
Jak panią oczerniam? Co jeszcze teraz wystąpi pani, żeby mnie znowu ponownie ukarać? Bo panią oczerniam.
Proszę pani, ja z niczym nie będę występować. Ja nie mam czasu na takie rzeczy.
Ale ja mam czas i nie odpuszczę po prostu.
Ja po prostu stwierdzam, że pani mnie oczernia i tyle. To jest fakt.
Nie odpuszczę po prostu, bo nie popełniłam żadnego wykroczenia.
I chcę, żeby ci policjanci zostali ukarani i razem z komendantem.
Proszę pani, nie zostaną. To już pani mogę powiedzieć, że za to, że ukarali panią mandatem, bo domyślam się, że o to chodzi, to ukarani nie zostaną, bo nie zrobili niczego złego.
Ach nie, ach nie zostaną. Więc ja wy, wystąpię o odszkodowanie, proszę panią, i zrobię to, zrobię to i, i będziecie mi płacić z prywatnych kont.
Proszę bardzo, ma pani takie prawo.
Pani też do tego dołączy.
Bardzo proszę, niech pani zrobi, co pani uważa, ma pani do tego prawo.
Mhm.
Dopóki nie łamie pani przepisów, ma pani prawo.
Ale wy łamiecie.
Pani tak uważa, my uważamy inaczej. Znowu się nie dogadamy. Mamy odmienne zdania.
No nie dogadamy się. Nie do...
No nie.
Ale dogadamy się kiedyś, jak ten cały system pierdolnie, to się dogadamy i wtedy zobaczymy, jakie pani będzie miała zdanie. Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę pani wszystkiego dobrego i żeby pani miała na przyszły miesiąc co jeść.
Nie ma za co. Ja,
Bardzo pani dziękuję. Wszystkiego dobrego.
ja również pani tego życzę.
Mhm.
Wszystkiego dobrego.
Przyślę kolejne pismo. I kolejni będziecie jej po prostu na tym liście.
Dobrze.